Jak to od lat mają w zwyczaju, latem legionowscy muzealnicy zaproponowali mieszkańcom wiele atrakcji. Każdy zainteresowany bez względu na datę urodzenia mógł znaleźć coś dla siebie. Z myślą o najmłodszych miłośnikach historii przygotowano wakacyjne warsztaty archeologiczne. Mimo nazwy kojarzącej się trochę z pracą, dzieciaki miały w ich trakcie mnóstwo zabawy.
Pierwsze warsztaty dotyczyły samego zabytku, sposobu rekonstruowania. Dzieci kleiły czy wyklejały naczynia ceramiczne, później je malowały, dekorowały, a to wszystko było poprzedzone poszukiwaniami tutaj na terenie muzealnym, poszukiwaniami ukrytych zabytków.
Szukano ich także podczas drugiego warsztatowego spotkania z archeologią, poznając zarazem od kuchni często żmudną, lecz fascynującą codzienność badaczy przeszłości.
Tym razem zaprosimy dzieci do tego, by poznały tajniki pracy archeologa. Przygotowaliśmy różnego rodzaju materiały plastyczne. Wydaje nam się, że może być to dla dzieci niezwykle interesujące. Będziemy posługiwać się sprzętem archeologicznym, niwelatorem, łatą. Będziemy poznawać zasady stratygrafii, datowania zabytków, więc myślę, że dla, dla dzieci będzie to pasjonujące, a jednocześnie pewną dozę nauki będziemy chcieli przemycić, żeby zainteresować dzieci przeszłością, historią, archeologią, ochroną dziedzictwa archeologicznego, ochroną dziedzictwa kulturowego. Jak zwykle z takich warsztatów dzieci również zabiorą ze sobą no, własnoręcznie wykonane prace, co jest dodatkową taką atrakcją.
Po raz kolejny okazało się, że umiejętnie podane ciekawostki naukowe wciągnęły młodych ludzi bez reszty. W roli warsztatowych atrakcji doskonale sprawdził się też specjalistyczny archeologiczny ekwipunek. Krótko mówiąc, maluchy wykopały tego dnia spod ziemi duże pokłady radości oraz wiedzy. W przypadku uczestników spacerów historycznych postawiono, co zrozumiałe, głównie na tę drugą. Z racji na swoją formułę nie miały one jednak nic wspólnego z tradycyjnymi, często nużącymi lekcjami o historii.
Spacery te poświęcone są różnym epizodom, różnym elementom z dziejów naszego miasta. Można znaleźć w naszej ofercie spacer poświęcony korzeniom miasta, walkom w czasie drugiej wojny światowej, ale również przewidzieliśmy spacer, w trakcie którego można lepiej poznać historię jednego z najstarszych obiektów na terenie dzisiejszego Legionowa, Willi Kozłówka.
Pomysłodawcy spacerów po mieście szybko przekonali się, że trafili ze swoją ofertą w dziesiątkę. Ponieważ od samego początku zdobyły one dużą popularność, historycy zapowiadają ich kontynuowanie również po wakacjach. Sądząc po dotychczasowym zainteresowaniu, o frekwencję martwić się nie powinni.
Ta forma aktywności cieszy się szczególnym uznaniem zarówno wśród starszych, wieloletnich mieszkańców miasta, jak i nowych, którzy jeszcze dobrze nie znają swojej małej ojczyzny. W związku z tym planujemy, jeśli pogoda na to pozwoli, kontynuować spacery historyczne, te, które już odbywały się do tej pory, ale również być może przygotujemy nową ofertę, kolejne tematy spacerów, tak by no jak najlepiej tutaj wpasować się w oczekiwania naszych odbiorców.
Najbliższy i zarazem ostatni wakacyjny spacer po Legionowie zaplanowano na niedzielę dwudziestego drugiego sierpnia. Jego uczestnicy poznają historyczne korzenie miasta oraz to, co zostało z jego najstarszych przedwojennych budynków.